Łączenie życia zawodowego z życiem prywatnym było dla mnie zawsze bardzo ważne. Pamiętam, jak jechałam na pierwsze nagranie, bo jestem producentką filmową, kiedy moja pierwsza córeczka miała dziewięć miesięcy. Bo dla mnie to było ważne. Chciałam się spełniać nie tylko jako matka, ale także spełniać się w swoim zawodzie i robić to, co lubię. I pamiętam, jak mama wtedy do mnie poje-, powiedziała, ale jak ty to sobie wyobrażasz? Przecież teraz ty już masz dzieci. Ja mówię, mamo, ale chyba jak mam dzieci, to to nie oznacza, że życie się kończy. No i tam pojechałam na te nagrania. Oczywiście trzeba było wracać. Planowałam tam jako producentka tak trasę, że zawsze musieliśmy na noc wracać do domu, chociaż wygodniej by było, żeby ekipa gdzieś tam została y, na nocleg. Ale wszyscy mnie rozumieli, z tym, że w ekipie ja byłam jako jedyna kobieta, reszta to byli mężczyźni. Wszyscy rozumieli, wszyscy się zgadzali na to, że wracamy, że jedziemy, bo Natalia leci do córeczki. I było to dla mnie takie doświadczenie z jednej strony jako dla mamy bardzo trudne, bo chyba każda matka mnie zrozumie, zrozumie, zostawić dziewięciomiesięczne dziecko w domu i pojechać na cały dzień na nagranie było bardzo trudne. Z drugiej strony dostałam ogrom wsparcia od mężczyzn w pracy, co pokazało mi, że to nie jest czymś nadzwyczajnym, że można tak robić, można ludziom powiedzieć, że to jest dla ciebie ważne i że chcesz i tam się realizować, i tam. I wtedy ludzie podchodzą do tego ze zrozumieniem i można powiedzieć, że wszyscy wokół pomagają ci zrobić tak, żeby to się udało. Przynajmniej ja miałam takie doświadczenie, więc kiedy urodziła się moja druga córka, to ja już w ogóle pracowałam od pierwszego jej dnia tak naprawdę. W łączeniu życia zawodowego z macierzyństwem pomaga mi przede wszystkim mąż. <laughs> Później niania, nasza rodzina. No i wsparcie z ich strony przede wszystkim. Kiedy ja wiem, że ja czegoś potrzebuję, a mam dwójkę dzieci malutkich i ktoś się nimi musi zająć, no to pierwszy, do kogo pukam po pomoc, to mój mąż. I dzięki temu, że on mi nigdy nie odmawia, dzięki temu, że zawsze stara się mnie wspierać, chyba dzięki temu jestem bardzo spełniona i jako matka, i też jako prezeska fundacji, i jako producentka filmowa. Pracującym mamom to ja bym życzyła, żeby wierzyły w siebie przede wszystkim, żeby się nie poddawały, żeby szukały pomocy i potrafiły prosić o pomoc i żeby zawsze pamiętały, że dzieci mają też ojców.